Cześć! Dzisiaj poopowiadam Wam, co to jest dieta ketogeniczna, inaczej keto. Polega ona na rezygnacji z węglowodanów, takich jak ryż, kasze, makarony, cukry, mąki czy ziemniaki, na rzecz zdrowych tłuszczów, głównie zwierzęcych, choć są też odmiany diety wege. Procentowo rozłożenie kalorii powinno wyglądać tak. Do 5% węglowodany pochodzące z warzyw, najlepiej zielonych, 15% białka i 80% tłuszczy. W normalnej diecie naszym paliwem są właśnie węglowodany, glukoza. Przy redukcji węglowodanów do 20 gram dziennie liczymy wartości netto bez błonnika. Nasze ciało zaczyna przestawiać się na pobieranie energii z tłuszczów i dochodzi do tak zwanej ketozy, produkcji ciał ketonowych. Cały sekret polega na tym, że przyzwyczajając nasze ciało do spalania tłuszczu z pożywienia, gdy zaczyna go brakować, nasze ciało zaczyna pobierać zapasy, które posiada, spala nasz tłuszczyk i nasza waga spada, co jest głównym założeniem diety, czyli redukcja tkanki tłuszczowej. Oczywiście przy ujemnym bilansie kalorycznym. Aby chudnąć, musimy jeść mniej niż spalamy. W ketozie możemy już być nawet po paru dniach od rozpoczęcia redukcji węglowodanów, ale pełna adaptacja keto trwa około miesiąca. Podczas tego okresu większość ludzi odczuwa pewne dolegliwości, takie jak zawroty głowy, ospałość czy tak zwaną keto flu, takie keto przeziębienie. Trwa ono kilka dni i możemy mieć wtedy objawy takie grypopodobne, w tym gorączkę. Dodatkowo na adaptacji możemy odczuwać bezsenność, zmęczenie, a także odwodnienie. Aby jak najlepiej wejść w keto, należy oprócz poprawnej diety odpowiednio się nawadniać oraz stosować elektrolity. Gdy na początku nasz organizm straci glikogen, pozbędzie się również wody, która go wiąże w naszym ciele, co może prowadzić do odwodnienia. Po okresie adaptacji będziemy czuli przypływ energii i koncentracji. Dieta ketogeniczna bardzo dobrze wpływa na pracę mózgu i będziemy odczuwać taki efekt wow.
I teraz jak zacząć? Całkowita rezygnacja z węglowodanów nie będącymi zielonymi warzywami. To dla mnie taka esencja diety KETO. Co można jeść? Dobrej jakości mięsa, jak wołowina, wieprzowina, dziczyzna, drób, jagnięcina. Na pewno nie marketowy kurczak za 5 zł, co ma więcej wody i antybiotyków niż takich dobrych składników. Ryby i owoce morza, jak najlepiej takie tłuste ryby jak makrela, łosoś, sardynki oraz wszystkie owoce morza. Ja niestety nie przepadam, a są polecane. Jaja, najlepiej takie wiejskie lub z jakiejś ekohodowli. Tłuszcze, masło, oliwa z oliwek i bardzo dobry olej kokosowy. To najlepiej nierafinowany, jeżeli nie pieczemy. Wszystkie warzywa zielone i warzywa kapustne, jak brokuły, szpinak, jarmuż, szparagi, bakłażan, oliwki, cukinia, sałaty, ogórki, awokado, kapusty, brukselka oraz grzyby. Nabiał. Nabiał, tłusty nabiał, na pewno nie taki półtłusty lub chudy. Najlepiej śmietana lub dobre sery. Mogą to być miękkie, twarde, różne, ale powinniśmy zwracać uwagę na zawartość tłuszczu w nim i jak najwięcej tłuszczu w serze i jak największy stosunek tłuszczu do białka, tym lepiej. Orzechy. Najlepsze są pekan, mają stosunek tłuszczu do białka 7 do 1. To jest chyba najlepszy, to są najlepsze orzechy, jeżeli właśnie chodzi o zawartość tłuszczu. Co pić na takiej diecie? Najlepiej wodę. Można kawę, herbatę, oczywiście bez cukru. Jeżeli chodzi o owoce, to jak najbardziej możemy je jeść, tylko niektóre w kontrolowanych takich ilościach, że nie siadamy i jemy kilogram na przykład. I mogą to być truskawki, jeżyny, jakieś poziomki, borówki, tego typu owoce. Na pewno są zakazane banany, jakieś inne owoce, które mają bardzo dużą ilość cukru w sobie.
Co bym jeszcze polecał na początku? Na pewno skorzystanie z takich aplikacji jak Fitatu albo MyFitnessPal, aby przeliczyć, jaki rozkład makro na nasz posiłek i czy mamy odpowiedni podział procentowy makroelementów. Przypominam, że powinniśmy maksymalnie mieć 5% węglowodanów, najlepiej jakby to było 20 gram netto, nie licząc błonnika, który jest zawarty w węglowodanach, 15% białka i 80% tłuszczu. Jeżeli naszym głównym zamiarem stosowania keto jest redukcja tkanki tłuszczowej, zalecam stosowanie dodatkowo tak zwanego IF, czyli Intermediate Fasting, czyli postu przerywanego. W skrócie oznacza to, że w ciągu dnia mamy takie okienka żywieniowe i <laughs> posilamy się powiedzmy o godzinie 12 i maksymalna godzina, w której jemy drugi czy trzeci posiłek, to 18. Najlepiej jeść dwa posiłki dziennie, maksymalnie 3. I to jest maksimum. I to okienko żywieniowe idealnie jak jest 4 godziny. Najlepszy efekt zaczyna się, kiedy mamy przerwę w żywieniu około 16 godzin, czyli minimalne okienko to jest 8 godzin. Czym bardziej wydłużamy tą przerwę w jedzeniu, tym poziom ketonów diametralnie rośnie. Temat diety ketogenicznej jest bardzo rozległy. W tym filmiku zawarłem tylko takie najbardziej, najbardziej podstawowe informacje. W kolejnych odcinkach postaram się rozszerzyć każdy z tematów. Do zobaczenia. Cześć.